W ostatni weekend, a dokładnie 28 stycznia 2017 roku, postanowiłem ruszyć 4 litery z miejsca zamieszkania i udać się na PortalKon, czyli wydarzenie zorganizowane przez ekipę wydawnictwa Portal, gdzie świat miał po raz pierwszy usłyszeć lub i też potwierdzić domysły w zakresie mających się ukazać w nowym roku gier. Tak więc po kilku setkach kilometrów, a dokładnie trzech z kawałkiem, dojechałem wreszcie na miejsce, jakimś cudem znalazłem miejsce do parkowania i ruszyłem do Gliwickiego Domu Kultury. I w tym momencie z tego miejsca chciałbym wszystkim podziękować za niesamowite przyjęcie, jakie mi tam odwiedzający zgotowali, za każdą rozmowę, uścisk dłoni, miłe słowa, no po prostu byliście fantastyczni. Bardzo, ale to bardzo dziękuję. Wracając jednak do rzeczy. PortalKon miał oczywiście swój plan. Impreza trwała od 10 do 18. W planie znalazła się prelekcja o grach, które mają być wydane w 2017 roku, prelekcja o najbardziej zapowiadanym hicie, czyli pierwszych Marsjanach, a także konkursy czy warsztaty dla sklepów. Jednym słowem było co robić. Oczywiście integralną częścią wydarzenia była całkiem pokaźnych rozmiarów gralnia, gdzie można było zagrać w część zapowiadanych hitów i wszystkich innych gier portalu. Co odkryłem, w połowie imprezy za sceną główną schował się Michał Oracz, prowadzący turniej w Neuroshima Hex. Teraz skupmy się na planach wydawniczych i posłużę się tu podesłanymi przez portal z prezentacji na evencie slajdami i pokrótce omówię, na co możecie czekać. Tak więc czujcie się tak, jakbyście tam byli. Prezentacji dokonał sam we własnej osobie Ignacy Trzewiczek. Tak więc w pierwszym kwartale ujrzymy oczekiwany dodatek do tajemniczego domostwa. W ekipie Rząd Trzech Trolli oczekiwanie jest tak duże, że każdy męski troll w trosce o przyszłość obiadów i deserów pragnie położyć ręce na egzemplarzu gry. Dodatków jednak nie koniec, bo będziemy też w niedługim czasie mogli zagrać w dodatki do Resistance, czy jak to się czyta, i 51 stanu. Na drugie czekam i to bardzo. W pierwszym kwartale zobaczymy też sporo małych gierek, w tym zasługujący na większą uwagę bohater do wynajęcia. Gra już dostępna i dla każdego fana szybkich karcianek powinna stanowić wpis na listę zakupów. Dlaczego? Zobaczycie niedługo w materiale na Game Troll TV. Ale jak widzicie, mamy też wielką grę, czyli The Others, kolejna gra autora Chaosu w Starym Świecie, tak więc na moim celowniku jest z definicji. Jej recenzja wkrótce na kanale. Znów zobaczycie wielkie figurki, świetne wykonanie i co najważniejsze, bardzo fajną rozgrywkę. Jestem już po paru partiach i powiem, że warto było czekać. Drugi kwartał przywitamy kolejną grą serii Bajkogier i pięknie ilustrowaną grą Kanagawa, która po portalkonowym unboxie zaskoczyła mnie tym, co znalazłem w środku. Jak widać, twórcy gier nie przestają zaskakiwać. W drugim kwartale poczekamy też na kilka potężnych uderzeń. Zobaczymy dodatek do gry Cry Havoc, może ten przekona jeszcze nieprzekonanych graczy w Polsce, bo tych w Stanach nie trzeba przekonywać, bo pokochali tę grę. Kolejną grą, na którą możecie czekać, będzie znów przecudny i niestandardowej urody gra Inis, Bloodborne, w którego już odwiedzający PortalKon mogli zagrać. Ja z tą grą wiążę jeszcze inne nadzieje, bowiem gra planszowa oparta na komputerowym hicie może ściągnąć do naszego hobby na dłużej nowych graczy, a o to nam wszystkim przecież powinno chodzić.
Jednak nie ta gra stanowi wisienkę na torcie drugiego kwartału, a Pierwsi Marsjanie. Gra, na którą hype studzi sam autor. Tak więc spokojnie ludziska, na przygodę na Marsie jeszcze poczekacie. Gra zapewne kolacji wam sama nie zrobi, łóżka nie ogrzeje, ale będzie bardzo satysfakcjonującą grą dla ludzi lubiących wyzwania. W trzecim kwartale znów będziemy chłostani grami, na które wszyscy czekamy. Alien Artifacts, w które miałem przyjemność już grać, zapowiadają się niezwykle miodnie. Od karcianka, gdzie będziemy mogli rozbudowywać, odkrywać, atakować i to wszystko w kosmicznej otoczce. Dla tych, co lubią łażące trupy, portal przygotował wydanie gry Zombicide. Tak więc kolejne wielkie pudełko z figurkami. Fani używania aplikacji przy grach też powinni się znaleźć przy grze Rising Five, a ci, którym za mało pana Langa, autora Chaosu The Others, to proszę, macie też Ojca Chrzestnego, więc chcąc się przygotować na grę, chwytajcie za książki czy zapuszczajcie filmy, bo już niedługo przyjdzie wam zadbać o rodzinę. Co jeszcze portal wyda w tym roku? Może wiedzą, ale jeszcze nam nie powiedzą. Ale to też fajnie, czekać jest miło, ale być zaskoczonym też lub nawet bardziej. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, że powstaje kolejna portalowa firma, tym razem skoncentrowana na aplikacjach. Widać, że gliwicki wydawca stara się sprostać światowym trendom i dobrze. Na pierwszy ogień idzie gra Poprzez wieki i oczekiwana Neuroshima Hex. Uff, to tyle z gier, które mają być wydane. Tak jak pisałem wcześniej, w część można było zagrać już w sobotę, jednak czas szybko leciał i 8 godzin strzeliło jak z bicza i trzeba było wracać do domu. Sama idea imprezy podobała mi się bardzo, bowiem wydawca nie ograniczył się do suchego wrzucenia zapowiedzi na swoją stronę, a wyszedł do ludzi i to dosłownie. W kraju nad Wisłą takie praktyki to jednak ciągle rzadkość, tak więc pochwały należą się tym bardziej. Kolejny PortalKon chyba za rok i z chęcią się na niego wybiorę. To tyle na dziś. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!